Przyprawy zmieniają charakter domowej wędliny. Na bazie tego samego mięsa można stworzyć wiele smaków i aromatów. Proszę o łapki w górę i zapraszam na film. Tych szynkowarów jeszcze nie znam, ale zamierzam ten stan zmienić. Najpierw rozpakuję je i umyję. Witam Was serdecznie w mojej kuchni, tym razem o nietypowej porze, bo z samiutkiego rana, skoro świt. Zwykle wędlinami zajmuję się wieczorem, no ale dzisiaj trzeba to zmienić, ponieważ fajnie by było, żebym mógł dzisiaj wieczorem gości, którzy się zapowiedzieli, czymś poczęstować. Moje osobiste zapasy nie są w tej chwili jakby obszerne, dlatego że zbliża się okres świąteczny, no ja już się bardziej przygotowuję pod te już peklowania i tak dalej, pod produkcję świąteczną i w tej chwili raczej tak jest dość skromnie. Niemniej postaram się coś poczarować, żeby nie było na stole nudy, żeby cokolwiek się działo. I w tytule filmu szynkowar. No, szynkowar oczywiście znacie od dawna. Szynkowar to jest coś takiego, takie proste narzędzie kuchenne, które umożliwia wykonanie wędliny parzonej o mnóstwie, naprawdę mnóstwie różnych smaków. No i są ich różne wielkości, tam 0,08, 1,5 kg, 3 kg. To są oznaczenia fabryczne, realne pojemności są trochę mniejsze i różnie to różnym ludziom pasuje, albo kupują większe, albo mniejsze. To już jest kwestia indywidualnego zapotrzebowania. Jakiś czas potem pojawił się szynkowar w płaszczu wodnym, to jest coś takiego, co było jednocześnie jakby skrzyżowaniem garnka i szynkowara, wszystko w jednym kawałku. Nie będę w tej chwili o tym mówił, bo wiele filmów z tym już jest na kanale. Ale stosunkowo niedawno pojawił się jeszcze jeden szynkowar i kto, jak nie ja, autor książki o szynkowarach i popularyzator tego tematu w Polsce, któż mógłby się tym bliżej zainteresować, jak nie ja? No właśnie ja. I trzeba sprawdzić, jak to działa, zobaczyć, co mi z tego wyjdzie, jak można nad tym pracować, czy jest tak, jak myślę, mam nadzieję, że tak jest. No i przy okazji wyrazić jakąś swoją opinię na ten temat. Dopiero co przed chwilą umyte, widzieliście, jak rozpakowywałem, jest to coś takiego. Jest nic innego jak słoik z pokrywką I z typową dla szynkowara sprężyną, czyli nie osobne urządzenie szynkowar od początku do końca, tylko właśnie taki zwykły słoiczek wędliniarski o równych ściankach, sprężynka dociskowa i do tego pokrywka. To ma podobno pojemność 450. Zobaczymy, jak z tym będzie. Do tego wszystkiego jeszcze jest <laughs> zwykła pokrywka słoikowa, co daje taką możliwość, że kończymy proces parzenia, wyjmujemy sprężynę, zakręcamy pokrywkę, zakładając, że pokrywka jest wcześniej wysterylizowana, wyparzona i gorący słoik, i to zamykamy, to nawet się powinno zassać, a myślę, że nawet nie ma z tym problemu, żeby to z powrotem natychmiast włożyć jeszcze na jakieś 15-20 minut do gorącej wody, jakby żeby poprawić pasteryzację i wtedy ta pokrywka się powinna zassać i mamy gotowy wyrób, który może jako pasteryzowany stać w lodówce dość długo, mam nadzieję. Także zwykły słoiczek, sprężyna typowa dla szynkowara i jest zupełnie proste urządzenie oparte o słoik spełniające funkcję szynkowarową. Dodatkowo jest małej objętości, więc tak jak powiedziałem, podobno 450, więc jeżeli to jest prawda, a nawet jeżeli się będzie trochę odchylało w prawo czy w lewo, to nie ma znaczenia, bo często miałem pytania, bo to za duże, bo my tyle nie zjemy. Różne mają ludzie potrzeby. No, jestem sobie w stanie wyobrazić kogoś, kto nie je dużo mięsa, albo rodzina jest mała, że tak powiem, albo ktoś jest osobą samotną w danej chwili i dużej ilości wyrobu nie potrzebuje, więc może to będzie ta właściwa ilość, skoro poprzednie szynkowary 0,8, 1,5 czy 3 kg były za duże. Żeby teraz tą różnorodność, o której wspomniałem, zapewnić, to ja mam tutaj, zawsze to o szynkowarach powtarzałem, że dają nieskończone możliwości kombinowania smaków, nawet z tego samego surowca. I to jest 2,5 kg piersi, filet z piersi indyka. Całość przyprawię bazowo solą i pieprzem i można tutaj dać albo samą sól zwykłą, ponieważ wiele kolorów indyku się nie zachowa, albo można dać pół na pół z solą peklującą, to żeby ten różowy kolorek troszeczkę zachować. Więc albo wędlina zupełnie taka szaro-biała i wtedy sama sól zwykła, albo sól zwykła i sól peklująca, to trochę tej różowości powinno się zachować. Dodatkowo do każdego z tych słoiczków, a mam ich przygotowanych 5, Czyli jeden będzie na bazie. Do drugiego dodam w dużej ilości paprykę słodką i paprykę ostrą, więc to powinna być pikantna, mocno paprykowa wędlina, bo dam jedną łyżeczkę taką, jedną łyżeczkę taką, na tą ilość to powinno być i pikantnie, i paprykowo bardzo mocno. Dwie łyżeczki suszonej cebuli, bardzo fajnie pasuje przyprawa do mięsa. Też dodam do jednego szynkowara. Do kolejnego szynkowara dodam pół łyżeczki mielonego czosnku i łyżeczkę czosnku niedźwiedziego, więc to będzie wędlina czosnkowa i jej wygląd będzie właśnie jeszcze wzbogacony o czosnek niedźwiedzi, który jest liściem suszonym. Do ostatniego dam świeżą bazylię, no, w ilości, jakiej już sobie życzycie. Ja tego nawet nie ważyłem, taki kawałek gałązkę odciąłem i to posiekam i do szynkowara wrzucę. Czyli za jednym razem zrobię z tego samego mięsa 5 różnych smaków. I myślę, że one też będą się trochę różniły wyglądem. I tak dla przykładu myślę, no nie wiem, czy zdołam wszystkie pokazać, czy nie. Zobaczymy, <laughs> jak to mi z czasem pójdzie. Ale coś postaram się pokazać, jak to wygląda. I na stole to powinno wyglądać dość atrakcyjnie. Powinny być różne smaki, pomimo że kształt wędliny będzie taki sam, to powinny być różne aromaty i różne smaki. Ja myślę, że dosyć gadania, po prostu wezmę się za robotę. W związku z tym, że jeszcze nie znam czasu obróbki, bo temperatury na szynkowara to 80-85 stopni, ale czasu obróbki nie znam, więc na pewno będę kontrolował za pierwszym razem temperaturę w środku, w mięsie w jednym z szynkowarów tych słoikowych, żeby się przekonać, kiedy powinienem przestać, prowadzić proces obróbki termicznej. I czy coś jeszcze powinienem powiedzieć? A, to jest szkło. Metalowe szynkowary wkładam do gorącej wody, już rozgrzanej do tej właściwej temperatury. To jest szkło, więc myślę, że je włożę tak na etapie około 50 stopni, czyli do wody już ciepłej, mocno ciepłej, ale jeszcze nie gorącej. Nie wiem, jak te słoiki będą na to reagowały, zwłaszcza że mięso w środku o tej temperaturze nie będzie. Ono jednak jest chłodniejsze, nawet jeżeli trochę w temperaturze pokojowej poleży, zanim ja to pokroję, zmielę, ale wcześniej wyjęte jest z lodówki, więc jest generalnie chłodne. Myślę, że się nagadałem wystarczająco dużo. Resztę postaram się opowiedzieć w trakcie narracji. A teraz działam. Kroję filet piersi indyka na kawałki pasujące do maszynki, którą będę mięso mielił. To poranek, więc kubek kawy obowiązkowy. Mielę mięso na sitku 8 mm.
Dodaję przyprawy bazowe, sól i pieprz. Ładuję pierwszy szynkowar, do pełna. Ubijam warstwami. Zakładam sprężynę z dociskiem i zamykam. Teraz odważam 450 g mielonego mięsa, dodaję papryki, ostrą i słodką, mieszam i napełniam kolejny szynkowar. 450 g mięsa mieści się w nim i go wypełnia. Postępuję tak samo z suszoną cebulą, czosnkami i siekaną bazylią. Mam 5 napełnionych szynkowarów. W jeden z nich wbijam termometr. Wodę w warniku rozgrzewam do około 50 stopni Celsjusza i wstawiam szynkowary. Teraz mogę podnosić temperaturę do docelowej 80-85 stopni Celsjusza. Minęło nieco ponad 50 minut, a temperatura wewnątrz szynkowara osiągnęła planowane 70 stopni Celsjusza. Wyciągam je z wody, wyjmuję sprężyny i zakładam słoikowe zakrętki.
Kilka minut później wkładam słoiki do napełniającego się zimną wodą zlewozmywaka, a po 30 minutach wstawiam na kilka godzin do lodówki. W ramach tego eksperymentu chciałem sprawdzić kilka rzeczy. Nie pasteryzowałem tego ponownie, tak jak mówiłem wcześniej, że można, jest taka możliwość, tylko po wyjęciu sprężyn od razu zakręciłem pokrywki i wszystkie są, nie wiem czy to będzie widać, pięknie zassane. W każdym przypadku, czyli wszędzie podciśnienie złapało, co przedłuża trwałość takiej wędlinki, która stoi w lodówce. Nie była pasteryzowana, więc tak w 100% to nie jest zabezpieczone, bo jednak jakiś tam chwilowy kontakt z powietrzem, otoczeniem zewnętrznym był. Co prawda i słoik był nagrzany, i mięso było nagrzane, i gdyby pokrywka była sparzona, to też to można zminimalizować potencjalne zagrożenie i można byłoby uznać, że taki zassany słoik w lodówce całkiem, całkiem długo postoi. Teraz, tak jak widać, są to różne barwy, bo w zależności od tego, co dołożyłem do środka, to też mięsko inaczej wygląda i na pewno inaczej smakuje. Było to mięso z piersi indyka, więc bardzo słaba zdolność do tworzenia galaretki. Ja też nie dodałem do tego żelatyny, bo gdyby dodać, to ten płyn, który tu teraz widzicie, który jest dość gęstym płynem, ale jednak płynem, zmieniłby się w galaretkę. Byłoby to i dobre, i złe. Dobre, bo byłaby galaretka, a złe? Ciężej by to było z tego słoika wyciągnąć. I tak nie wiem, jak to <laughs> mi z tym pójdzie, bo gdybym zostawił tutaj tą przykrywkę ze sprężyną, to sprężyna na tym etapie by się w mięso wkleiła i podejrzewam, że bardzo by mi pomogła to mięso ze słoika wyciągnąć. Czy ono teraz będzie chciało wyjść samo? Zaraz się przekonamy. Na pewno nie chciałoby, gdyby to było zestalone w galaretkę. Wtedy byłby to problem. No i teraz tak. Chłodziłem to w zimnej wodzie. I co ważne, należy to wstawić na początku napełniania, ja to robiłem z lewozmywaku, na początku napełniania po to, żeby nie było zbyt dużego szoku temperaturowego. To jednak szkło. Szkło rozgrzane. Jak ja bym to wstawił w zupełnie zimną wodę, Niby to szkło płaskie, nie jakieś tam zdobione, bo zdobione to strzela w takich <laughs> sytuacjach od razu. Ale i tutaj można byłoby się nabawić jakiś skaz i pęknięć i osłabić konstrukcję słoika, więc nie śpieszyć się z tym wyjęciem, zakręceniem i wstawianiem do wody. Niech te kilka minut upłynie spokojnie. I z drugiej strony tą wodę napełniać powoli, żeby nie było szoku termicznego dla tych słoików. Z kolei teraz przy wyciąganiu, gdyby tu była galaretka, no to trzeba byłoby to wstawić po prostu na chwilę do zlewozmywaka z ciepłą wodą. Też oczywiście nie za gorącą, bo to z lodówki, żeby nie strzeliło. No i do czasu, dopóki nie zobaczymy, że zawartość w środku się mięsa zaczyna poruszać, to wtedy będzie łatwiej to wyciągnąć. No a jak teraz z tym? No, trzeba sprawdzić, no, trzeba sprawdzić, inaczej się tego nie da. Jeszcze nie wiem, jakie narzędzia będą mi potrzebne. Na razie otwieram. O, słychać było, że zassane. Pięknie pachnie. Płyn. <clears throat> Płyn się nie zmarnuje. Odleję go. Może to być świetna baza na jakiś sosik. Ale o wyjęcie się nie muszę martwić, bo już mi samo wypada. Bo już mi samo wypada. O. Chwilę odpuściło. Ale się przez samą krawędź przycisnąć nie chcę, tak z łaski swojej. Będę musiał jakoś pomóc. Wbity widelec pozwolił na wyciągnięcie. No to teraz zobaczmy, jak to wygląda w środku. Proszę bardzo. Jest spójna, poza tym początkowym kawałkiem, który przy wyciąganiu delikatnie uszkodziłem. Tu całość jest spójna. Mocno paprykowa.
I mocno pikantna. No ale skoro to jest łyżeczka papryki ostrej na tą niewielką ilość mięsa i łyżeczka papryki słodkiej, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo paprykowe i mocno pikantne. Ale nawet moja niska tolerancja na pikantność nie jest tutaj mocno porażona. Odłożę to na razie na bok. I tak jeszcze do kamery może jeszcze jakiś jeden otworzę. O, tutaj będzie albo bazylia, albo czosnek, bo nie pooznaczałem. Umyję tylko dłonie. O, mocno zassane. Świetnie pachnie bazylią. Nie jest to dla mnie zaskoczenie, bo niedawno taki przepis robiłem, do której do szynkowara, gdzie bazylię świeżą dodałem i zasmakowało to i zapachniało bardzo fajnie. Tutaj jest też tak, ale o to chodziło, że tutaj i tutaj to samo mięso. A przecież dwie różne wędliny, prawda? Zupełnie dwie różne wędliny.
I tutaj każda z nich będzie wyglądała trochę inaczej i smakowała trochę inaczej. Można wszystkie od razu pokroić, położyć na talerz, na deskę, tak jak tutaj, i mamy dzięki temu pyszne wędliny domowe z tego samego mięsa, a o różnych aromatach i o różnych smakach. I ten stół nie będzie taki nudny. Mimo że nie było specjalnie czasu na kombinowanie, na wytworzenie wiele różnych wędlin. Zupełna prostota, po najmniejszej linii oporu, no trochę więcej pracy, bo trzeba było każdą tą porcję mięsa odważyć i ten ostatni dodatek do tego dodać, ale to przecież zajęło stosunkowo niewiele czasu. A wędlinki są różne i różne aromaty, różne smaki i można byłoby to jeszcze bardziej zróżnicować. Można byłoby do jednej z tych wędlinek, miałem taki pomysł, żeby włożyć korniszona, czyli ogóreczka konserwowego w środek. Akurat jeden by się fajnie tutaj wpasował. Można do tego włożyć jakieś inne dodatki. Można, skoro to jest mięso drobiowe, można dołożyć pistacje, czy też owoce takie jak morela na przykład. <laughs> To się naprawdę wiele rzeczy w ramach jednego szybkiego wykonania można wytworzyć. Stosunkowo niewielkie, więc na jedną biesiadę, na jedną imprezę. I 5-6 różnych smaków, ile takich małych szynkowarków słoikowych będziecie mieli. Z drugiej strony można, tak jak ja zrobiłem, 5, ładnie zassane, schować je do lodówki i po kolei otwierać w miarę potrzeby małe porcje mięsa. I faktycznie po 450 gramów do tych słoiczków wchodzi i można powiedzieć, że taką wędlinę wykonujemy. No ona pewnie teraz mniej trochę waży, bo wody trochę oddała. Ten sosik, który tutaj powstaje, wystarczy teraz zagęścić, zrobić do tego jakieś bułki na parze i będzie też znakomite jedzonko. Można oczywiście nie wszystkie smaki trzeba od razu mieszać, bo to może być <laughs> mieszanina piorunująca, ale niektóre ze sobą da się pomieszać i myślę, jak tutaj zmieszałem paprykę i bazylię, to mi w niczym nie zaszkodzi. Spokojnie można na tej bazie jakiś sos zrobić. Ja się biorę za resztę, bo ja dzisiaj będę wszystkie otwierał i podawał na stół. I to już za godzinę, więc się wyrobiłem, wszystko poszło zgodnie z planem. I Wam też polecam. Spróbujcie. Szynkowary polecam. Większe, mniejsze, jak chcecie, to i takie. Bardzo ciekawe rozwiązanie w związku z tym, że można to właśnie zakręcić, zamknąć, schować do lodówki i jest gotowe jedzonko na przyszłość, które w tej lodówce postoi troszeczkę dłużej niż gdyby nie było to zamkniętym słoikiem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę.
No i dajcie znać w komentarzu, czy pomysł się Wam podoba. Na razie, hej, cześć. Chcesz więcej przepisów na wędliny z szynkowara? Kliknij w kafelek widoczny na ekranie.